Siemano, mamy rano. 13, piątek 13 października. No i tutaj decyzja zapadła, że jeszcze brat te 10 hektarów będzie uprawiał. Tu był groch, to zwierzyna zjadła. Jakiś obornik jest, rozrzucamy obornik. Tam jeszcze koło domu musimy zabrać obornik. No i będzie pszenżyto późno, bo późno, ale po grochu powinno być. Ziemia to nie jest szałowa. Można powiedzieć, że plaża jak na tam, gdzie kukurydza. Idę zobaczyć, bo tu chyba jakiś beton wpadł. Jest masakra, jakiś gruz. Zobaczcie, co tu się dzieje z tego rozrzutnika. Same sznurki. Ja pierdolę z gnojem, to jest masakra. Rozrzuciłem, nie wiem, 2000 ton towaru i nie miałem żadnego sznurka. Tak jakby kamień puchnął, nie wiem, nie widzę nic. Ajajaj. Nikodem za sterami Jaśka, ja dzisiaj na ładowarce. Także sznurków co niemiara. Taki suchy, przerobiony, nie wiem, widać, że na małej ilości słomy. Więcej chyba siano, chociaż nie wiem, to taki jest przerobiony, taki ala torf zrobiony z tego już. Także nie mam pojęcia, chyba od byków to jest. Od byków, od krów, obornik, raczej tak. Także niech się dzieje. Kukurydzy na razie nie kosimy, czekamy. Dzisiaj jest piątek. Zaczęliśmy w środę. No i tak zakończyliśmy, bo tam dalej te późniejsze odmiany jeszcze troszkę. Na upartego mógłby kosić takie 32, 33. No ale wiadomo, to wszystko są potrącenia na wilgotności. Najlepiej taka 30, żeby wychodziła, bo później im suchsza, poniżej 27 to też tracimy na masie, a już nikt nie dopłaca poniżej 3% od 30, także Trochę poczekamy. Ogólnie zapowiadali dużo deszczu i z tych zapowiedzi jak zwykle nic nie wynikło. Po prostu miało popadać 13 litrów, popadało może ze 2. I na sobotę, czyli na jutro zapowiadali 20, już deszcz zabrali, jakieś tam, nie wiem, 5 litrów chyba raptem zostało, także... A znając życie popada 2 litry i na tym się skończy <laughs> cały deszcz. A po weekendzie, od poniedziałku cały tydzień ma być sucho, więc jakby dużo nie popadało, to prawdopodobnie w poniedziałek pojedziemy po południu, też nie z rana, nie szybciej jak 12 kosić. Tam usługodawca też się nie pali, bo jeszcze u niego jest zielona, u innych też jest zielona, także wilgotność jest, bo zielona może być, ale kolba i tak nie jest dojrzała, są zielone liście miejscami, więc nikt jeszcze za bardzo nie kosi. Coś tam próbują ludzie kosić na słabszych ziemiach i o krótszym V kukurydzę. Także nie ma jeszcze takiego parcia. Pożyjemy, zobaczymy. Jak będą suche rośliny, w poniedziałek będziemy kosić. Jak będą wilgotne, poczekamy do wtorku. Już we wtorek chyba będziemy ciąć, aby to zebrać, wywieźć i zacząć obornik tam rozrzucać i talerzować to. Mulczować raczej nie będę, nie będę wchodził na tych piachach w niepotrzebne koszty na chwilę obecną. Może za rok, jak drugi rok będzie kukurydza z rzędu. Także wydaje mi się, że bez sensu na takie słabe ziemię dodawać kolejne koszty. Tak mi się wydaje, może mam zły tok myślenia, ale w tym roku na pewno nie będę mulczował. Chcę zaoszczędzić, mimo że mamy tego mulczera 3-metrowego, ale teraz jeździć to bez sensu. Tak mi się wydaje. W tamtym roku u taty na działce 4 hektary nie mulczowałem i jest kukurydza ładna, tylko po prostu no dziki to zjadły wszystko.
Nikodem dalej wozi obornik, ja już jestem tutaj na naszym terenie. Jedziemy odstawić ładowarkę, bo od znajomego pożyczaliśmy, bo dzisiaj był załadunek dwóch aut rzepaku. Także tak to wygląda. Zanim jeszcze brat dojedzie, jadę zobaczyć pszenżyto, które było wysiewane. Jedno jako z pierwszych praktycznie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo strasznie wieje wiatr. Ogólnie dzisiaj jeden z ostatnich takich ciepłych dni, mamy 20 stopni. Jutro już chłodniej i po weekendzie już po 12, 10 stopni nawet. Jesteśmy w tyle z zabiegami, jeżeli chodzi o chwasty. Tutaj chwasty powinny już być dawno zrobione, ale nie było robione nic, bo jeszcze rzepak nie popryskany, nie chcemy się płukać 3 razy. Druga regulacja, bo albo cały czas coś pada teraz, albo po prostu wieje wiatr. Są miejsca, że po prostu pszenżyto dopiero wychodzi. Tutaj było kompo wysypane i pod spodem było po prostu sucho. Ja myślałem, że to kompo pali, ale nie, było sucho. Bateria jak zwykle, było sucho, bo jak przywozili ten kompofarm, to była straszna susza, pszenżyto się wykłosiło, ziemia była wyschnięta, no i zrobiła się taka skorupa, że jak zabraliśmy ten kompofarm, mimo że one soki puszczało, to i tak po prostu nic nie zmieniło. Było sucho i tak jak wspominałem, myślałem, że paliło, ale to dopiero są opóźnione wschody. No i tak na polu, gdzie jest glina, <clears throat> lepsza ziemia, górka, po prostu nie było wschodów. Tutaj norma wysiewu była 130 kg na hektar, MTZ 40 chyba 7 albo 52. Wiem, że było celowane w 200 chyba 50, 260 sztuk na metr. Coś w tym stylu. No tak jak tutaj przejdziemy, nie jest to gęsto, jest fajnie. <clears throat> Czy coś jeszcze powychodzi? Raczej myślę, że nie. Tutaj zobaczmy, czy jest roślina. Nie ma rośliny, także tak jest. Nie ma, bo tutaj są po 3, widzicie. Także to wszystko się pokrzewi. Pszenżyto ogólnie ma 3 liście właściwe. Także <clears throat> ładnie się krzewi. No chwastów tutaj ogólnie jako tako za bardzo nie ma. Gdzieś tam trafia się jakiś rzepaczek. Miotły na chwilę obecną nie widać, na całe szczęście. Także no po niedzieli, jutro zaczynamy oprysk rzepaku. No i ostro będziemy już działać z chwastami. Mamy część zasianego zboża na 24 na 36, więc i Lemken, i I Lemken, i Horsch będą napierdzielać chwasty. O, tu już mamy dziczki. Także bardzo fajnie. Kurde mola. Przy samej drodze już coś rył. Idziemy zobaczyć z tyłu pola, co się dzieje. Także nieciekawie, jak są dziki. Ale czasami nic z tym po prostu nie zrobimy. Pszenżyto po pszenżycie wysiewane bezorkowo, słoma zebrana. Dlatego nie ma tragedii. Można powiedzieć, że jest bardzo fajnie. A tam, gdzie pole dokupione, 3 hektary na wiosnę, niespełna, jest po rzepaku, idziemy zobaczyć. Także widzimy się może później. I tak jak tutaj widzicie, górki dopiero wychodzą. Zobaczcie, dopiero to wszystko powychodziło. Niby jakaś wilgoć była, ale górki wiadomo, było gorąco. Wiatr górkę zawsze szybciej owieje. No i tutaj glina, która mimo że trzyma wodę, jak jest ruszona, to ta woda szybko paruje z niej i wschody są bez opadów. No nieciekawe, ale to się wszystko zazieleni. Także to, co wysiane wcześniej, będzie ok. No i zobaczcie, z takiego małego paseczka jak miałem, już jest ładne, duże, prostokątne pole, aż prawie do wiatraka. I tam góreczka w środku jeszcze jest, ale to może kiedyś się uda przejąć, a jak nie, to będzie tak jak po prostu jest. I tyle w temacie. W życiu czasami nie można mieć wszystkiego. To też musicie zdać sobie sprawę. Bo tak jak tutaj góreczka jest bardziej łysa i robienie chwastów trochę mijało się z celem, bo później te zboże wschodzące mogłoby, ale nie musiałoby się męczyć, więc temat odpuszczony. Teraz też chwaściki powychodziły, są małe, jest idealna pora, aby po prostu wykonać odchwaszczanie. A tutaj, o właśnie od tego momentu, rzepak po owsie zaczyna żyć, robi się kapusta. Witam w poniedziałek, 16 czy 17, już nawet nie wiem. Jesteśmy na polu kapusty. Rzepak <laughs> no wygląda petardycznie. W sobotę zrobiona druga regulacja. Także tutaj, jeżeli chodzi o chwasty, był zabieg robiony dwa razy znaczy raz na jedno liścienne i na samosiewy oczywiście. No i potem drugi zabieg właśnie zrobiony też samosiewy jednoliścienne oraz chwasty. Zobaczcie, wszystko pokręcone.